Wyobraź sobie, że wracasz do domu po wizycie u przyjaciółki i widzisz wszystkie swoje rzeczy rozrzucone na ulicy jak śmieci. Twoja synowa stoi w drzwiach z triumfalnym uśmiechem i mówi: Już więcej tu nie mieszkasz. Myślałam, że to najgorszy moment mojego życia. Ale okazało się, że to był dopiero początek. To, co zrobiłam w odpowiedzi, zmieniło wszystko. Na zawsze. Zostań ze mną, bo ta historia pokazuje, jak daleko może posunąć się matka, gdy zostanie zepchnięta do muru. Jeśli chcesz poznać całą prawdę o tym, co się wydarzyło, zostaw like pod tym filmem i subskrybuj kanał. I koniecznie napisz w komentarzach, czy w takiej sytuacji postąpiłbyś tak samo jak ja. Teraz zagłębimy się w szczegóły tej niesamowitej historii. Nazywam się Anna, mam 58 lat i nigdy nie myślałam, że będę opowiadać taką historię. Przez całe życie starałam się być dobrą matką, żoną, a po śmierci męża dobrą teściową. Ale czasami życie stawia nas w sytuacjach, gdzie musimy walczyć o podstawową godność. 2 lata temu mój jedyny syn Michał, moja duma i radość, ożenił się z Katarzyną. Miał wtedy 28 lat. Była piękna, wykształcona, na pierwszy rzut oka idealna partnerka dla mojego syna. Na weselu uśmiechała się do wszystkich, nazywała mnie mamą i obiecywała, że będziemy jak jedna rodzina. Ale już pierwszego dnia po miesiącu miodowym poczułam, że coś się zmieniło. Mieszkałam z nimi w domu, który kupiliśmy z mężem jeszcze przed jego śmiercią. To był nasz dom rodzinny, miejsce, gdzie Michał się wychował, gdzie każdy kąt kryje wspomnienia naszej rodziny. Katarzyna od razu zaczęła wprowadzać małe zmiany. Najpierw przeniosła moje zdjęcia z mężem z salonu do mojej sypialni. Żeby było więcej miejsca na nasze, powiedziała z uśmiechem, ale w jej oczach widziałam coś zimnego. Potem zmieniła układ mebli w kuchni, żeby było funkcjonalniej. Każda zmiana była przedstawiana jako ulepszenie, ale ja czułam, że systematycznie wymazuje mnie z mojego własnego domu. W trzecim miesiącu małżeństwa Katarzyna zaczęła ustanawiać zasady. Nie mogłam gotować po 18, bo zapachy przeszkadzają im w relaksie. Nie mogłam oglądać telewizji po 21, bo potrzebują ciszy do intymności. Nie mogłam zapraszać przyjaciółek, bo to ich dom i mają prawo decydować o gościach.
Pamiętam wieczór, gdy przygotowywałam pierogi, tradycyjną potrawę, którą Michał uwielbiał od dziecka. Katarzyna weszła do kuchni i powiedziała: Aniu, sorry, ale te zapachy są za intensywne. Może mogłabyś gotować w soboty, gdy jesteśmy u moich rodziców? Poczułam, jakby ktoś uderzył mnie w twarz. To była moja kuchnia przez 25 lat. W tej kuchni przygotowywałam setki posiłków dla mojej rodziny. Tutaj uczyłam Michała robić ciasto na naleśniki. Tutaj płakałam nad herbatą po śmierci męża. Ale najgorsze było to, że Michał milczał. Mój syn, któremu poświęciłam całe życie, stał obok i nie powiedział ani słowa w mojej obronie. Widziałam w jego oczach przeprosiny, ale jego usta pozostały zamknięte. Z tygodnia na tydzień czułam się coraz bardziej obco we własnym domu. Katarzyna miała talent do manipulacji. Nigdy nie była bezpośrednio agresywna, zawsze miała logiczne wytłumaczenie dla swoich żądań. Gdy protestowałam, przedstawiała mnie jako trudną, nierozsądną starszą osobę, która nie potrafi się dostosować do nowych czasów. Michał zaczął się zmieniać. Mój wesoły, kochający syn stawał się coraz bardziej zamknięty w sobie. Rzadko zostawaliśmy sami. Katarzyna jakby wyczuwała każdą okazję do rozmowy między nami i natychmiast się pojawiała. Gdy próbowałam z nim rozmawiać o sytuacji, mówił tylko: mamo, Kasia ma rację. Musimy wszyscy się dostosować. Zaczęłam spędzać coraz więcej czasu poza domem. Chodziłam na długie spacery, odwiedzałam bibliotekę, siedziałam w parkach. Czułam się jak intruz we własnym życiu. W nocy leżałam w łóżku i słuchałam, jak oni śmieją się w salonie, oglądając filmy, które kiedyś oglądaliśmy razem z Michałem.
Tamtego wtorkowego popołudnia poszłam odwiedzić moją przyjaciółkę Hannę. Potrzebowałam kogoś, kto by mnie wysłuchał, kto zrozumie, przez co przechodzę. Spędziłyśmy razem 3 godziny, pijąc herbatę i rozmawiając o życiu. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam się jak człowiek, nie jak przeszkoda. Gdy wracałam do domu, około 6 wieczorem, już z daleka zobaczyłam grupkę sąsiadów stojącą przed moim domem. Przyspieszyłam kroku, myśląc, że może coś się stało. Ale gdy dotarłam na miejsce, ujrzałam scenę, która na zawsze zostanie wypalona w mojej pamięci. Na chodniku, rozrzucone jak śmieci, leżały wszystkie moje rzeczy. Moje ubrania, zdjęcia, książki, pamiątki po mężu, wszystko bezładnie porozrzucane na mokrym betonie. W drzwiach domu stała Katarzyna z triumfalnym uśmiechem na twarzy. Co to ma znaczyć? Zapytałam drżącym głosem. To znaczy, że już tu nie mieszkasz, odpowiedziała spokojnie, jakby mówiła o pogodzie. Michał się zgodził. Zdecydowaliśmy, że potrzebujemy prywatności.
Sąsiedzi gapili się przez okna. Pani Kowarska z naprzeciwka wyszła nawet na balkon, żeby lepiej widzieć. Czułam się jak na pręgierzu, upokarzana publicznie przez kobietę, którą przyjęłam do swojej rodziny jak własną córkę. Gdzie jest Michał? Zapytałam. W pracy, ale rozmawialiśmy o tym rano. Powiedział, że to najlepsza decyzja dla wszystkich. Kłamała. Widziałam to w jej oczach. Michał wyjechał rano w delegację służbową i miał wrócić dopiero za 2 dni. Wykorzystała jego nieobecność, żeby wykonać swój plan.
Stojąc na tym chodniku pośród swoich rozrzuconych rzeczy, poczułam coś, czego nie czułam od lat. Furię. Nie smutek, nie bezradność, ale czystą, płonącą wściekłość. Ta kobieta zniszczyła moje życie, zniszczyła relacje z synem, a teraz jeszcze chciała upokorzyć mnie publicznie. W tamtej chwili postanowiłam, że nie dam się złamać. Jeśli Katarzyna chce wojny, to ją dostanie. Ale na moich zasadach. Dobrze, powiedziałam spokojnie, zbierając swoje rzeczy. Ale żeby była jasność, Michał o tym nie wiedział, prawda? Przez sekundę zobaczyłam niepewność w jej oczach. Oczywiście, że wiedział. Zobaczymy, odpowiedziałam i zaczęłam pakować swoje rzeczy do toreb. Ale gdy już miałam wyjść, przypomniałam sobie o czymś. Katarzyna miała sekret. Coś, o czym nie wiedział nawet Michał. W jej sypialni, w ukrytej szkatułce, trzymała dokumenty i zdjęcia po swojej zmarłej matce. Raz przypadkowo na to trafiłam, gdy pomagałam jej przenosić rzeczy. Widziałam, jak delikatnie obchodziła się z tymi pamiątkami, jak płakała nad starymi fotografiami. To były jedyne rzeczy, które naprawdę się dla niej liczyły. Jedyne, co łączyło ją z matką, która zmarła, gdy Katarzyna miała 16 lat. I wtedy podjęłam decyzję, którą do dziś trudno mi ocenić. Czy była słuszna? Czy poszłam za daleko? Nie wiem. Ale w tamtym momencie wydawała mi się jedyną sprawiedliwą odpowiedzią na to, co mi zrobiła. Gdy Katarzyna wyszła wynosić więcej moich rzeczy, cicho wyszłam do domu po ostatnie torby. Miałam kilka minut. Poszłam do jej sypialni i otworzyłam tę sekretną szkatułkę. Moje ręce drżały, gdy wyjmowałam dokumenty. Stare listy pisane ręką jej matki, zdjęcia z dzieciństwa, pamiątkowy medalik. Schowałam wszystko do swojej torebki i wyszłam. Przez następne 3 dni mieszkałam u Hanny. Telefon dzwonił bez przerwy. Katarzyna dzwoniła histerycznie, błagając, płacząc, grożąc. Michał wrócił z delegacji i też dzwonił, próbując zrozumieć, co się stało.
Mamo, Kasia mówi, że wzięłaś coś jej? Zapytał podczas jednej z rozmów. Wzięłam to samo, co ona wzięła mnie. Coś najcenniejszego, odpowiedziałam. Nie rozumiał. Jak mógł zrozumieć? Dla niego te pamiątki po jego teściowej były tylko starymi papierami. Ale dla Katarzyny były całym światem. Przez 6 miesięcy syn nie odzywał się do mnie. Katarzyna przekonała go, że jestem złośliwą staruszką, która nie potrafi zaakceptować jego szczęścia. Najgorsze było to, że z każdym dniem coraz bardziej w to wierzył. Ale życie lubi robić dziwne zwroty. W 8. miesiącu Katarzyna zaszła w ciążę. Nagle okazało się, że potrzebują pomocy. Ktoś musi być z nią, gdy Michał pracuje. Ktoś musi pomagać przy dziecku. I wtedy Michał zaczął rozumieć, kto naprawdę był problemem w tym układzie. Zadzwonił do mnie pewnego wieczoru płacząc. Mamo, przepraszam, dopiero teraz widzę, jak bardzo cię skrzywdziliśmy. Katarzyna, ona nie jest taka, jak myślałem. Potrzebuje cię. Nasze dziecko potrzebuje babci.
Ta historia nauczyła mnie, że czasami musimy stanąć na wysokości sytuacji i walczyć o swoje miejsce w świecie. Czy postąpiłam słusznie? Może nie. Czy żałuję? Nie do końca. Ostatecznie oddałam Katarzynie jej pamiątki, ale nie bez warunków. Musiała przeprosić mnie publicznie przed sąsiadami i obiecać, że nigdy więcej nie będzie próbowała izolować mnie od syna. Dziś mieszka w małym mieszkaniu niedaleko nich, ale mam klucze do ich domu. Jestem częścią życia swojego wnuka i wiem, że Katarzyna już nigdy nie ośmieli się przekroczyć granicy. Czasami, żeby zostać szanowanym, musisz pokazać, że potrafisz być bezwzględny. Nie zawsze jest to piękne, ale czasami jest konieczne.
To nie koniec tej historii. Jeśli chcesz poznać dramatyczny finał i dowiedzieć się więcej o tym, jak wygląda nasze życie dziś, zostaw komentarz słowem finał, a już jutro opublikuję drugą część. Nie zapomnij też subskrybować kanału i nacisnąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kontynuacji tej niesamowitej opowieści. Czy uważasz, że postąpiłam słusznie? Czy może poszłam za daleko? Napisz w komentarzach. Czekam na wasze opinie.